Szczęść Boże, pragniemy bardzo serdecznie zaprosić wszystkich do pielgrzymowania na Jasną Górę. W sposób szczególny zapraszamy do udziału w 99. pieszej pielgrzymce łódzkiej na Jasną Górę. Z terenu naszej archidiecezji w tym roku pielgrzymujemy pod hasłem W jednym duchu, jedno ciało. Tradycyjnie pielgrzymka wyruszy 21 sierpnia z kościoła Matki Boskiej Zwycięskiej, ale wcześniej zapraszamy na zapisy. Zapisy rozpoczniemy w piątek 16 sierpnia. Będą trwały jeszcze 17 sierpnia, później z przerwą na niedzielę. Kontynuować zapisy będziemy od 19 do 20 sierpnia. Chcemy zaprosić Was do pieszego pielgrzymowania na Jasną Górę w tych grupach, w jakich zwykle z naszego miasta udawaliśmy się do Częstochowy, ale oczywiście też na uwadze mamy tych, którzy nie mogą w tym roku pójść pieszo na Jasną Górę. Zapraszamy za rok na setną pielgrzymkę, ale dla tych właśnie, którzy są przeszkodzeni, jest alternatywa. Zapraszamy do pielgrzymowania duchowego. Jak co roku w każdej parafii można zapisać się do grupy duchowej łódzkiej pielgrzymki, a w tym roku jest podjęta też inicjatywa pielgrzymki łódzkiej dla tych, którzy pozostają w mieście. Jest to propozycja krótszego bądź dłuższego wędrowania pomiędzy kościołami łódzkimi, finalnie docierając do kościoła Matki Boskiej Fatimskiej. O tych wszystkich inicjatywach i o tych pomysłach możemy usłyszeć, możemy przeczytać na stronie naszej pielgrzymki www.pielgrzymka-loc.pl. Pragnę także przypomnieć i zaprosić do pielgrzymowania w formie rowerowej. Często tak jest, że 4 dni trudno jest wykroić z urlopu, tym bardziej, że w tym roku pielgrzymujemy tylko jeden dzień w czasie dnia wolnego, w sobotę wchodzimy na Jasną Górę, więc też jakąś propozycją jest piesza, rowerowa pielgrzymka łódzka, która jest naszą, można powiedzieć, 9. grupą i tuż po wszystkich grupach z Łodzi też wchodzi przed Jasnogórski Szczyt. Bardzo serdecznie zapraszamy do wspólnego pielgrzymowania. Do zobaczenia na pielgrzymim szlaku. Szczęść Boże.